Za wami dwa mecze na Mistrzostwa Świata. Co po nich wiemy? Poza tym, że głową można osiągnąć wszystko i zagraliście dzisiaj naprawdę świetny mecz.
Myślę, że nie tyle co głową, ale serduchem. Myślę, że każdy z nas pokazał, że, że będzie walczył do końca i dawał z siebie wszystko, jeżeli ma taką szansę zagrać z takimi przeciwnikami.
No, za wami tak naprawdę dwie porażki, ale czy te porażki powodują, że nie wiem, jeszcze bardziej wierzycie w siebie przed kolejnymi spotkaniami?
Patrzymy na to, jak, jak te mecze wyglądają w naszym wykonaniu, wiemy, z kim gramy, przeciwko komu. Cieszy nas, że, że wyglądał ten mecz fajnie i szkoda tych kar, bo, bo gdzieś tam nam uciekli z tym wynikiem. Gdzieś, gdzieś ta nadzieja nagle się pojawiła i, no i to buduje. Myślę, że na następne mecze będziemy gotowi, a, a wiemy, po co tu jesteśmy.
No właśnie, dzisiaj no, ten wynik niekorzystny, ale z niego na pewno bardzo, bardzo dużo pozytywów możemy wyciągnąć.
Tak, zdecydowanie. Myślę, że, że jeszcze to przeanalizujemy na, na chłodno z trenerem i, i przygotujemy się pod kolejne mecze jeszcze lepiej, bo, bo teraz mamy mecz, który, który musimy wygrać.
Dla ciebie to było duże przeżycie zadebiutować na Mistrzostwach Świata Elity i to właśnie z meczu, w meczu ze Szwecją.
Tak, zdecydowanie. Fajnie, że, że mogłem tu zagrać i, i mogę grać dalej. Cieszę się, bo to moje pierwsze, pierwsze mistrzostwa świata w, w seniorskiej kadrze, także zacząłem z grubej rury.
Będziecie mieć siłę na Francuzów? Czy te dwa mecze nie wymęczyły was tak za bardzo?
Mamy teraz dzień wolnego, myślę, że, że dobrze się zregenerujemy i wiemy, jak to wygląda. Tutaj jest mecz po meczu praktycznie i musimy być na to gotowi. Myślę, że też przepracowaliśmy dobrze ten, ten okres przygotowawczy do mistrzostw i możemy być spokojni.
A ci, czy nazwiska tych rywali robią na was duże czy bardzo duże wrażenie?
Myślę, że bardzo duże wrażenie. Widać, że, że potrafią grać w hokeja na, na trochę wyższym poziomie, jak nie galaktycznym, i widać to ten spokój w rękach przede wszystkim i ten przegląd. Cieszymy się, że możemy zagrać przeciw takim zawodnikom.